Dzień dobry, Warszawa, tak jak mówiłem wcześniej, Aleja Krakowska. Eee, Żuraw Liebherr trzydzieści pięć K. To maleństwo ogólnie rzecz biorąc. Firma M G Marcin Engel. I teraz tak. Eee, obcinano element i nie znano jego wagi. Zatem jeżeli żuraw podjechał, zaczepił, obcięto ten element i on się okazał za ciężki niż w danym miejscu może żuraw, to on się złamie. Przypadek ten moglibyśmy rozszerzyć także na e, inne przykłady, czyli na przykład obcinanie jakiejś stalowej belki, której nie znamy wagi, betonowego kloca, którego nie znamy, nie znamy wagi, albo drzewa. Dlaczego operatorzy nie powinni wyrywać albo pomagać przy obcinaniu drzew? Gdyż kształt drzewa, ułożenie drzewa, e, waga tego drzewa powoduje, że nie wiemy, jak to drzewo się zachowa. Może się wywrócić w lewą, w prawą, cokolwiek, pociągnąć żuraw do przodu, albo po prostu go przeważyć, gdyż patrzymy niby na drzewo, możemy je niby ocenić, ale te gałęzie i liście też swoją wagę, wagę mają i w tym momencie mogą przekroczyć maksymalny udźwig. W moim przypadku, jak widzicie wysięgnik, ja mam trzydzieści metrów, żadnego komputera, ale mam coś takiego. I teraz ja muszę wiedzieć, że przy czterech linach mogę cztery tysiące osiemset pięćdziesiąt, przy dwóch linach cztery tysiące. I tak samo przy czterech linach przy sobie mam osiem, a przy sobie przy dwóch linach mam cztery. Zatem ja muszę albo zapytać na dole, jaka jest waga, ale jeżeli nie znam tej wagi, nie znam wagi elementu, to mogę, mam prawo odmówić czegoś takiego, gdyż może to właśnie spowodować, tak jak w tym przypadku, złamanie się wysięgnika albo pociągnięcie żurawia do przodu, co może nawet skutkować wywróceniem tego żurawia. Jeżeli mamy żuraw, e, dolnoobrotowy, to on nie jest na kotwach traconych, tylko ma na sobie klocki i w tym momencie, gdyby nawet się przechylił, to te klocki mogą po prostu z niego spaść. Mieliście wypadek w Krakowie, gdzie wiatr wywrócił żuraw i tam, mimo tego, że był dociążony, to jednak się wywrócił. Takie rzeczy dzieją się, kiedy na przykład wyjedziemy pełną prędkością i pełnym jakby udźwigiem za szybko do przodu i coś nam nie zadziała, na przykład krańcówka, albo złapiemy coś właśnie ciężkiego, zostanie to gwałtownie uwolnione i może spowodować właśnie takie konsekwencje. Jakby co, na razie wiem tyle. Eee, zobaczymy, czy to się wszystko jeszcze potwierdzi. Wina operatora, bo się zgodził.